Potrzebujesz wynająć autokar? A może jesteś przewoźnikiem i chcesz zdobyć nowe zlecenia? To wszystko znajdziesz na stronie BusOnRoad.com, pierwszej międzynarodowej giełdzie wynajmu autokarów. BusOnRoad.com to platforma internetowa pozwalająca na łatwy kontakt pomiędzy przewoźnikiem autokarowym a firmami szukającymi autokaru lub busa na wynajem. Nawiąż nowe kontakty biznesowe. Zwiększ zyski, wynajmując swoje autokary i busy. Porównuj oferty wynajmu. Oszczędzaj czas. Bezpłatna rejestracja oraz dostęp do wszystkich najważniejszych funkcji portalu. Jeśli jesteś organizatorem turystyki, firmą lub instytucją i szukasz autokaru na wynajem, BusOnRoad umożliwi Tobie wystawianie zleceń przewozu i otrzymywanie wycen od przewoźników, wyszukiwanie ogłoszeń wolnych autokarów w podanych terminach i wybranych lokalizacjach, dostęp do bazy firm przewozowych z funkcją wyszukiwania pojazdu odpowiadającego indywidualnym potrzebom. Jeśli jesteś przewoźnikiem, wejdź na BusOnRoad.com i wystawiaj ogłoszenia wolnych autokarów, ograniczając puste przebiegi. Przeszukuj zlecenia wyjazdów wystawionych przez firmy poszukujące autokarów. Korzystaj z darmowej reklamy, jaką jest publikacja Twojej firmy wraz z flotą pojazdów w międzynarodowej bazie przewoźników. BusOnRoad.com pozwala na optymalizację procesu wynajmu autokarów oraz bezpośredni dostęp do klientów z całego świata. Dzięki nam organizacja turystyki autokarowej staje się łatwiejsza. To wszystko w jednym miejscu. Wejdź na www.busonroad.com i przekonaj się sam.